Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Farming Simulator osiemnaście. Dzisiaj będziemy sobie robili kolejny odcineczek. Tu już pracownik skończył. Tak, żeby my widzowie sobie zrobili taki porządek na gospodarce. I widzowie, za cztery, może pięć odcinków kupimy sobie kolejny ciągnik. Kupię nowy, nie będę sprzedawać żadnego, tylko jeszcze jeden se kupię. Bo miałem w dwudziestce trzy, w dwudziestce trójce miałem trzy. I teraz będę mieć też trzy, kurna. Na którym to było polu? A tu bym tu jechał? Nie, tu bym nie dojechał. I patrzcie, w te kamienie wjeżdżam, ale zawieszenie nie reaguje. Na, w następnym odcinku będzie koszenie trawy. Nie wiem, czy wam to mówiłem, czy nie. Ale jak nie mówiłem, to teraz będziecie wiedzieli.